Nowy format plików DOCX. Dokumenty utworzone z pomocą edytora Word dwa tysiące dziesięć są standardowo zapisywane w formacie DOCX. Jest to nowy standard zapisu plików edytora Word, który nie pozwala na uruchamianie makr, dzięki czemu niweluje ryzyko uruchomienia razem z nimi wirusa. Minusem wprowadzenia nowego formatu jest brak zgodności wstecz. Starsze wersje edytora Word nie będą umiały otworzyć pliku DOCX. Jeśli zatem przygotowujemy dokument dla kogoś, kto korzysta ze starszej wersji edytora, należy zapisać go w formacie D O C. Jeżeli otwierasz dokument utworzony w poprzednich wersjach programu Word, włącza się tryb zgodności i w pasku tytułu będzie można zobaczyć obok nazwy dokumentu tryb zgodności. Możesz otwierać, edytować i zapisywać dokumenty utworzone w poprzednich wersjach Worda, ale nie będziesz mógł w nich używać żadnych nowych funkcji wprowadzonych w wersji dwa tysiące dziesięć. Aby przekonwertować taki plik do formatu Worda dwa tysiące dziesięć, należy wskazać kursorem myszy przycisk Plik, który znajduje się w lewym górnym rogu, nacisnąć raz lewy przycisk myszy. Kolejno należy wybrać polecenie o nazwie Konwertuj. Wskazujemy, naciskamy raz lewy przycisk myszy. Pojawił się odpowiedni monit, w którym jest opisane, że ta akcja spowoduje przekonwertowanie tego dokumentu na najnowszy format pliku. Układ dokumentu może się zmienić. Przekonwertowanie umożliwi korzystanie ze wszystkich nowych funkcji programu Word oraz spowoduje zmniejszenie rozmiaru pliku. Ten dokument zostanie zastąpiony przekonwertowaną wersją. Kolejną czynność, jaką należy wykonać, to kliknięcie w przycisk OK. Spójrzmy na tytuł naszego dokumentu. Jest nazwa Lorem Ipsum bez informacji, że jest to plik otworzony w trybie zgodności.